Pierwsza Księga Królewska jeden. Z biegiem czasu sędziwy król Dawid tak się posunął w latach, że nie mógł się rozgrzać, choć okrywano go kocami. dwa. Wówczas powiedzieli mu jego słudzy, trzeba, aby wyszukano panu memu, królowi, młodą dziewicę, a ona będzie przy królu czuwać i mieć o niego staranie. I będzie spała na twym łonie, a przez to ogrzewała pana mego, króla. trzy. Szukano więc pięknej dziewczyny w całym kraju izraelskim, aż wreszcie znaleziono Szunemitkę Abiszag i przyprowadzono ją do króla. cztery. Dziewczyna ta była nadzwyczaj piękna. Choć miała staranie o króla i obsługiwała go, król się do niej nie zbliżył. pięć. Wtedy Adoniasz, syn Hagity, zaczął się wynosić, mówiąc, ja będę królować. Dlatego zaopatrzył się w rydwan, jezdnych i pięćdziesięciu gońców, którzy go poprzedzali. sześć. Ojciec zaś jego nigdy go nie karcił, mówiąc, czemużeś tak uczynił, gdyż był on nadzwyczajnej urody, a matka urodziła go po Absalomie. siedem. Adoniasz namówił Joaba, syna Serui, i kapłana Abiatara, aby mu pomagali. osiem. Ale kapłan Sadok i Benajasz, syn Jojady, prorok Natan oraz Szimei i Rei, jak też bohaterowie Dawida, nie sprzyjali Adoniaszowi. dziewięć. Potem Adoniasz zabił na ofiarę owce, woły i tuczne cielce przy kamieniu Zoheletu źródła Rogeli zaprosił wszystkich swych braci, synów królewskich, oraz wszystkich ludzi z Judy, sługi króla. dziesięć. Lecz nie zaprosił proroka Natana i Benajasza oraz bohaterów swego brata Salomona. jedenaście. Wtedy Natan zapytał Batszebę, matkę Salomona, czyś nie słyszała, że zaczął królować Adoniasz, syn Hagity? A pan nasz, Dawid, o tym nie wie. dwanaście. Wobec tego działaj. Chcę ci dać radę, abyś ocaliła swoje życie i życie twego syna, Salomona. trzynaście. Idź i wejdź do króla Dawida i powiesz mu, czyś ty, panie mój, królu, nie przysiągł swej służebnicy mówiąc, twój syn, Salomon, będzie po mnie królował i on będzie zasiadał na moim tronie? Dlaczego więc króluje Adoniasz? czternaście. Kiedy zaś jeszcze będziesz tam mówić z królem, ja z tobą wejdę i słowa twoje uzupełnię. piętnaście. Weszła więc Batszeba do sypialni bardzo już ją podeszłego w latach króla, w obecności Szunemitki Abiszag, posługującej królowi. szesnaście. Następnie Batszeba uklękła i oddał pokłon królowi, a król ją zapytał, czego chcesz?
siedemnaście. Wtedy odrzekła mu, Panie mój, Tyś poprzysiągł twojej służebnicy na Pana, Boga Twego, Salomon, twój syn, będzie królował po mnie i on będzie zasiadał na moim tronie. osiemnaście. A oto teraz Adoniasz stał się królem. A ty, panie mój, królu, nic o tym nie wiesz. dziewiętnaście. Zabił on na ofiarę woły, tuczne cielce i mnóstwo owiec oraz zaprosił wszystkich synów królewskich, kapłana Abiatara i wodza wojska, Joaba. Salomona zaś, sługi twego, nie zaprosił. dwadzieścia. A tyś, panie mój, królem. Na ciebie zwrócone są oczy całego Izraela, abyś im oznajmił, kto będzie zasiadać na tronie pana mego, króla po nim. dwadzieścia jeden. Kiedy przyjdzie czas, że król, mój pan, spocznie ze swymi przodkami, wtedy ja i mój syn Salomon będziemy uchodzili za winowajców. dwadzieścia dwa. A oto, gdy jeszcze mówiła z królem, przyszedł prorok Natan. dwadzieścia trzy. Natychmiast oznajmiono królowi, mówiąc, oto prorok Natan. I przyszedł on przed oblicze króla i oddał pokłon królowi aż do ziemi. dwadzieścia cztery. Po czym Natan przemówił, Panie mój, królu. Ty zapewne rozkazałeś, Adoniasz będzie królował po mnie i on będzie zasiadał na moim tronie? dwadzieścia pięć. Gdyż dziś poszedł i zabił na ofiarę woły, tuczne cielce i mnóstwo owiec oraz zaprosił wszystkich synów królewskich, dowódców wojska i kapłana Abiatara i oto oni jedzą i piją razem z nim oraz mówią, niech żyje król Adoniasz. dwadzieścia sześć. A mnie, twego sługi, i kapłana Sadoka, i Benajasza, syna Jojady, i Salomona, twego sługi, nie zaprosił. dwadzieścia siedem. Czy z woli króla, mego pana, to się stało, a nie zawiadomiłeś twego sługi, kto będzie zasiadał na tronie pana mego, króla po nim? dwadzieścia osiem. Wówczas odezwał się król Dawid i rzekł, zawołajcie mi Batszebę. A kiedy weszła do króla i stanęła przed nim, dwadzieścia dziewięć, przysiągł król tymi słowami, na życie Pana, który wyratował mnie z wszelkiego utrapienia. trzydzieści. Jak przysiągłem ci na Pana, Boga Izraela, mówiąc, że Salomon, twój syn, będzie królował po mnie i on będzie zasiadał na moim tronie po mnie, tak właśnie dziś uczynię. trzydzieści jeden. Wtedy Batszeba, upadłszy twarzą do ziemi, oddała pokłon królowi oraz powiedziała, niech żyje mój pan, król Dawid, na wieki. trzydzieści dwa. Potem król Dawid rozkazał, przywołajcie do mnie kapłana Sadoka, proroka Natana i Benajasza, syna Jojady.
Kiedy zaś weszli przed oblicze króla, trzydzieści trzy, wydał im król rozkaz, weźcie ze sobą sługi waszego pana, a następnie posadźcie Salomona, mego syna, na moją własną mulicę i prowadźcie go do Gichonu. trzydzieści cztery, potem niech go tam namaszczą kapłan Sadok i prorok Natan na króla nad Izraelem. Następnie zadmijcie w róg i wołajcie, niech żyje król Salomon. trzydzieści pięć, potem pójdziecie za nim. On zaś przyszedłszy, zasiądzie na moim tronie i on będzie królował po mnie, bo ja rozkazałem, aby był wodzem nad Izraelem i nad Judą. trzydzieści sześć. Na to Benajasz, syn Jojady, odrzekł królowi, Amen. Bodajby Pan Bóg to sprawił. trzydzieści siedem. Jak był Jahwe z Panem moim, królem, tak niech będzie z Salomonem i niech wywyższy jego tron ponad tron króla Dawida, mego pana. trzydzieści osiem. Poszedł więc kapłan Sadok i prorok Natan oraz Benajasz, syn Jojady, oraz Keretyci i Peletyci i wsadziwszy Salomona na mulicę króla Dawida, zaprowadzili go do Gichonu. trzydzieści dziewięć. Tam kapłan Sadok wziął róg oliwy z namiotu i namaścił Salomona. Wtedy zagrano na rogu, a cały lud zawołał, niech żyje król Salomon. czterdzieści. Potem cały lud wszedł za nim na górę, przy dźwięku fletów okazywał radość tak wielką, że aż ziemia drżała od ich okrzyków. czterdzieści jeden. Usłyszał to Adoniasz oraz wszyscy zaproszeni, którzy z nim byli i właśnie przestali ucztować. Usłyszał też Joab dźwięk rogu i rzekł, co znaczy ten zgiełk poruszonego miasta? czterdzieści dwa. Gdy on jeszcze mówił, oto przyszedł Jonatan, syn kapłana Abiatara. Wtedy rzekł Adoniasz, wejdź, boś człowiek dzielny i dobrą wieść oznajmisz. czterdzieści trzy. Jonatan zaś odrzekł Adoniaszowi, raczej nie. Nasz pan, król Dawid, ogłosił królem Salomona czterdzieści cztery, oraz posłał z nim król kapłana Sadoka, proroka Natana i Benajasza, syna Jojady, oraz Keretytów i Peletytów, i wsadzili go na mulicę królewską. czterdzieści pięć. Potem kapłan Sadok i prorok Natan namaścili go na króla w Gichonie. A później wstępowali stamtąd radując się i dlatego poruszyło się miasto, czego odgłos usłyszeliście. czterdzieści sześć. A także Salomon zasiadł już na tronie królestwa. czterdzieści siedem. Ponadto przyszli słudzy króla, aby błogosławić naszego pana, króla Dawida, mówiąc, niech twój Bóg imię Salomona uczyni sławniejszym niż imię twoje i wywyższy jego tron ponad twój tron. Po czym król oddał pokłon na swoim łożu czterdzieści osiem, i również król tak rzekł, błogosławiony Pan, Bóg Izraela, który dał dziś moim oczom oglądać następcę z mego rodu, zasiadającego na moim tronie. czterdzieści dziewięć. Zadrżeli więc ze strachu wszyscy zaproszeni przez Adoniasza. Wstali i każdy poszedł swoją drogą.
pięćdziesiąt. Adoniasz też zląkł się Salomona, powstał i poszedł, a następnie uchwycił za rogi ołtarza. pięćdziesiąt jeden. Niebawem oznajmiono Salomonowi, oto Adoniasz zląkł się króla Salomona i dlatego uchwycił za rogi ołtarza, mówiąc, niech mi teraz król Salomon przysięgnie, że swego sługi nie każe zabić mieczem. pięćdziesiąt dwa. Wówczas Salomon rzekł, jeśli będzie uczciwy, nie spadnie mu włos z głowy, ale jeśli znajdzie się w nim wina, to zginie. pięćdziesiąt trzy. Następnie król Salomon posłał, aby go sprowadzono od ołtarza. Kiedy zaś przyszedł i oddał pokłon królowi Salomonowi, rzekł do niego Salomon, idź do swego domu. jeden. Kiedy zbliżył się czas śmierci Dawida, wtedy rozkazał swemu synowi, Salomonowi, mówiąc, dwa. Ja wyruszam w drogę przeznaczoną ludziom na całej ziemi. Ty zaś bądź mocny i okaż się mężem. trzy. Będziesz strzegł zarządzeń Pana, Boga Twego, aby iść za Jego wskazaniami, przestrzegać Jego praw, poleceń i nakazów, jak napisano w prawie Mojżesza, aby ci się powiodło wszystko, co zamierzysz, i wszystko, czym się zajmiesz. cztery. Ażeby też Pan spełnił swą obietnicę, którą mi dał, mówiąc, jeśli twoi synowie będą strzec swej drogi, postępując wobec mnie szczerze z całego serca i z całej duszy, to wtedy nie będzie ci odjęty potomek na tronie Izraela. pięć. Poza tym ty wiesz, co uczynił mi Joab, syn Serui, co uczynił dwom dowódcom wojska izraelskiego Abnerowi, synowi Nera, i Amasie, synowi Jetera, kiedy ich zabił i przelał krew w czasie pokoju, jak na wojnie, i zbroczył tą krwią wojny swój pas na biodrach i sandały na nogach. sześć. Uczynisz więc według twojej roztropności i nie dozwolisz, aby w sędziwym wieku spokojnie zstąpił do Szeolu. siedem. Synom zaś Barzillaja Gileadczyka okażesz łaskę, aby byli wśród twoich stołowników, gdyż przyszli mi z pomocą w mojej ucieczce przed twym bratem Absalomem. osiem. Jest też przy tobie Szimei, syn Gery, Beniaminita z Bachurim. To on przeklinał mnie gwałtownie, gdy szedłem do Machanaim, ale potem zeszedł na spotkanie ze mną nad Jordanem. Dlatego przysiągłem jemu na Pana, mówiąc, nie zabiję cię mieczem. dziewięć. Ale ty nie darujesz mu, bo jesteś człowiekiem roztropnym i będziesz wiedział, jak z nim postąpić, abyś go posłał w sędziwym wieku krwawo do Szeolu. dziesięć. Potem Dawid spoczął ze swymi przodkami i został pochowany w mieście Dawidowym. jedenaście. A czas panowania Dawida nad Izraelem wynosił czterdzieści lat.
W Hebronie panował siedem lat, a w Jerozolimie panował trzydzieści trzy lata. dwanaście. Zasiadł więc Salomon na tronie Dawida, swego ojca, a jego władza królewska została utwierdzona. trzynaście. Lecz Adoniasz, syn Hagity, przyszedł do Batszeby, matki Salomona. Ta zaś spytała, czy w dobrych zamiarach przychodzisz? A on odrzekł, w dobrych. czternaście. Następnie rzekł, chciałbym pomówić z tobą. Ona zaś mu powiedziała, mów. piętnaście. Wtedy rzekł, ty wiesz, że dla mnie była władza królewska i cały Izrael oczekiwał na to, żebym panował. Ale na kogo innego przeszła władza królewska i dostała się memu bratu, gdyż z woli Pana mu przypadła. szesnaście. Teraz więc zwracam się do ciebie z jedną prośbą. Nie odmawiaj mi. Ona zaś mu odrzekła, mów. siedemnaście. Wówczas rzekł, powiedz, proszę cię, królowi Salomonowi, bo on niczego tobie nie odmówi, aby mi dał za żonę Abiszag Szunemitkę. osiemnaście. Na to odpowiedziała Batszeba, dobrze, ja powiem o tobie królowi. dziewiętnaście. Batszeba więc weszła do króla Salomona, aby przemówić do niego w sprawie Adoniasza. Wtedy król wstał na jej spotkanie, oddał jej pokłon, a potem usiadł na swym tronie. A wtedy postawiono tron dla matki króla, aby usiadła po jego prawej ręce. dwadzieścia. Ona wtedy powiedziała mu, mam do ciebie jedną małą prośbę. Nie odmawiaj mi. A król jej odrzekł, proś, moja matko, bo tobie nie będę odmawiał. dwadzieścia jeden. Wtedy przemówiła, niech Abiszag Szunemitka będzie dana za żonę twemu bratu Adoniaszowi. dwadzieścia dwa. Odpowiadając na to, król Salomon rzekł swojej matce, a dlaczego prosisz dla Adoniasza o Abiszag Szunemitkę? Proś raczej